Jesteś gotowa na to?
No ale że tutaj teraz?
No.
Już?
A ja muszę dobrze zacząć.
Witamy w buddaplay.
No jak mi mówisz do mikrofonu jeszcze?
Witamy w buddaplay.
Nie, zaczyna się. Hej wszystkim, ja jestem Soła, to jest
Brunecia, siemanko.
I to będzie super wywiad z Kasią, jakiego się nie spodziewaliście. Zapytamy się Kasi różne pytania, które każdy by chciał zadać. Będą też pytania od publiczności po drugiej stronie stołu.
Nie mam czasu, gram w Lola.
Czekaj, pokażemy.
<laughs> Nie gram.
Ale ściema, ale ściema. Kasia nam powie, jakie było jej pierwsze spotkanie z LoLem.
Moje pierwsze spotkanie z LoLem. To było... Kiedy to było? To było z 1,5 roku temu.
I co wtedy poczułaś? Czy poczułaś od razu więź? Czy to była miłość od pierwszego wejrzenia, czy raczej trudna miłość?
Miłość. Nie, to nie była miłość od pierwszego wejrzenia.
Czemu?
<laughs> Ze względu na community w LoLu, na pewno.
Ale sobie poradziłaś, nauczyłaś się mutować wszystkich, tak?
Tak, parę razy rezygnowałam z gry w LoLa i później do niego wracałam, bo to jednak uzależnia. <laughs> Lolek uzależnia, tak.
Mówisz, że uzależnia, tak? Znasz jakieś osoby uzależnione, na przykład takie, co ciągle lubią grać?
Od LoLka? <laughs>
W lustrze na przykład czasem widzisz?
No, siebie znam. <laughs> Widzę siebie tak.
A jak na przykład, ja bym chciał wiedzieć, jak ten lolek zaważył na twoim życiu.
<laughs> O czym ty mówisz? <laughs> Ja lubię się czasami chillować przy lolku.
A zdarzyło ci się na przykład, że nie wiem, że miałaś coś zrobić, nie wiem, na przykład iść po masło, a jednak nie poszłaś, bo grałaś w lolka i później dramat rodzinny.
Nie, nie miałam nigdy sytuacji, że miałam iść po masło. <laughs> I wtedy grałam. Nie, raczej.
Dobra, kończymy, bo Kasia jest mało rozmowna, jest niestety Kasia.
<laughs> Jestem mało rozmową. Mówiłam ci, że teraz
A może jakieś pytanie od tego, od publiki po drugiej stronie? No, jakieś pytanie do Kasi.
wywiad. <laughs>
No walcie śmiało.
Jak długo?
O właśnie, czy miałaś kiedyś jakieś pentakile?
Miałam pentakilla na Aramie Queen <laughs> na przykład.
A co poczułaś przy pentakilu?
Zaczęłam tańczyć z radości w ogóle. Uuu.
Ale jak? No pokaż. Pokaż, jak tańczyłaś.
<laughs> No nie, to musi być spontaniczne.
Dobra, to czekamy.
No. Muszę zrobić spontaniczne.
Pokaż.
<laughs> Oh yeah, oh yeah.
No, to tym optymistycznym akcentem możemy zakończyć ten świetny wywiad, który tu przeprowadziliśmy z Kasią Brunecią. Dowiedzieliście się wszystkiego.
Niesamowity wywiad.
To takich pytań nikt Kasi jeszcze nie zadał w wywiadzie. To właściwie twój pierwszy wywiad u mnie. Tak?
Mhm.
Super. <laughs> Czuję, że będą kolejne.
<laughs> No na pewno.
Możesz ten skończyć ręką. No.
Uwaga, kończę.
Pa.
A gdzie się wyłącza?
U góry guzikiem. Musisz mocno wcisnąć.